Bonjour à tous, dzień dobry, mówi François.
Cześć, tu Ada Kućmierz.
Serdecznie Was zapraszamy na nasz wyjątkowy koncert Vis-à-vis piosenka francuska.
Będzie to wyjątkowe wydarzenie na scenie Foksal jedenaście, które wzruszy, rozbawi i zachęci do wspólnego śpiewania.
Milord, La Bohème. Usłyszycie piosenki francuskie najlepszych wykonawców Aznavoura, Edith Piaf, Jacques'a Brela, Georgesa Brassensa.
Usłyszycie również polskie utwory takich wykonawców jak Grzegorz Turnau, Skaldowie czy Zbigniew Wodecki.
Zespół François Trio to ja, François, wokalistka Adrianna Kućmierz i akompaniujący nam na akordeonie i fortepianie Mateusz Gurgul.
To z pewnością wykonania, jakich jeszcze nie mieliście okazji usłyszeć, więc koniecznie bądźcie z nami. Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy!
Ja żegnałem nieraz kogoś i powracałem już nie taki. Choć na mej ręce lśniła srogo obrączka, jaką noszą ptaki. I ty żegnałaś nieraz kogoś za chmurą, za górą, za drogą. I ty żegnałaś nieraz kogoś.